Witajcie serdecznie, jest energia. Jeśli Wam spodoba się nasza audycja, to proszę jeszcze w czasie słuchania mnie proszę lajkować, dzielić, rozmawiać z przyjaciółmi na ten temat. Bardzo się ucieszymy, rozwijamy się i jesteśmy już obecni także na platformie Spotify. W opisie tej audycji znajdziecie link do naszego konta na Spotify. O czym będzie mowa? Czy metan jest nowym gazem grozy dla klimatu? Niemieccy ekolodzy mówią, że tak, bo jest to gaz ich zdaniem 28 razy gorszy, bardziej niebezpieczny dla klimatu jak CO2. I teraz, jak to odbije się na imporcie energii, na produkcji energii, jak to będzie wyglądało? I czy naprawdę do opinii publicznej, ale także do decydentów politycznych przebije się ta wiadomość, że metan jest bardziej niebezpieczny od CO2 i to właśnie metanowi trzeba teraz bardziej zapobiegać niż wcześniej CO2, na którym się tak długo koncentrowaliśmy i odnoszę wrażenie, że jakby to skupienie się na konsekwencjach CO2 powoli spada. Ekolodzy uważają, że jest to idealny czas, aby do dyskusji na temat właśnie szkodliwości dla klimatu teraz mówić także o metanie, bo jest on tak znacznie bardziej jeszcze, powtarzam, że to ich zdaniem, jeszcze bardziej szkodliwy dla klimatu, jak wcześniej mówiono o CO2. I to może się dramatycznie odbić na importach energii i na wytwarzaniu energii w samych Niemczech. Jaki jest tu szkopuł? I on jest powiązany z tą teraz ustawą, która jest także wczoraj została przecież głosowana przez Parlament Europejski, która jest dyskutowana w całej Europie, w Polsce wyłącznie w kontekście USA. Może ci, którzy dzisiaj się właśnie spojrzeli do tych wiadomości newsowych, spojrzeli na Twittera, znajdą taką wiadomość, że Amerykanie głośno mówią o tym, że nie życzą sobie, aby Polska na tą nową ustawę Omnibus się zgodziła, bo oni uważają, że ta ustawa doprowadzi do wycofania się wielu inwestycji i wielu także amerykańskich firm z Europy i wzmoży bezrobocie. Tu mamy wielkie przełożenie na producentów energii i importerów surowców energetycznych jak gaz. Ta nowa ustawa, o ile ona wejdzie w życie, o ile ona jeszcze tutaj te wszystkie obrady Rady Europejskiej przejdzie i uzyska wszędzie zgodę, ona polega na tym, że kraje członkowskie i ich gospodarka będzie musiała obszernie relacjonować, kto jest ich dostawcami. Tu będzie trzeba dokumentować, szczególnie te duże firmy będą musiały poświęcić na to bardzo dużo czasu i pieniędzy, aby dokumentować dokładnie, kto jest dostawcą, jak wygląda ten cały łańcuch dostaw. I ten łańcuch dostaw jeszcze dodatkowo będzie weryfikowany, czy jest w zgodzie z wartościami i polityką Unii Europejskiej. Chodzi tu w szczególności właśnie o ten klimat. I tu wracamy do naszego metanu. Bo na przykład przy wydobyciu gazu oczywiście, że dochodzi <laughs> do właśnie emisji metanu. I to <clears throat> na wielką skalę. I tu na przykład ci importerzy, tacy jak USA, oni są coraz ważniejsi, ale także na przykład Katarczycy. Uważają, że jeśli ta nowa ustawa, ten omnibus, jeśli to w Europie przejdzie, no to oni nie spełnią tych warunków, że nie są w stanie, bo oni oczywiście eksploatując gaz, dostarczając gaz do Europy, no nie mogą spełnić warunków polityki klimatycznej EU. To oni powiedzieli, że oni teraz po prostu można to też rozumieć jak coś w rodzaju szantażu, bo oni teraz już zaczynają głosić takie coś, że oni wstrzymają się z importem. Oni nie będą eksportować do Europy, jak Europa nie zatrzyma tego omnibusa. Jak nie powstrzyma się przed tym. Że oni nie będą w to po prostu grać. To oczywiście, że to jest forma pewnego szantażu. Na ile on jest skuteczny, to jeszcze nie wiadomo. Moim zdaniem on jednak rezonuje. Bo patrzcie, jakie jest znaczenie. Znaczenie tego.
Te na przykład umowy, które są potrzebne Niemcom w przyszłości, no bo teraz ich własne gazoporty LNG nie są wykorzystane. My mówimy tu o połowie, niektóre gazoporty może ciut więcej. Tam jest takie wykorzystanie mocy, no bo teraz jeszcze Niemcy mogą to LNG na przykład pozyskiwać z Rosji poprzez, już mówiliśmy o tym, poprzez porty belgijskie i holenderskie, zaraz o tym będzie jeszcze raz więcej, ale głównie Niemcy stawiają przecież na gaz z Norwegii. Ten właśnie, który sprowadzają gazociągiem bezpośrednio z Norwegii. To jest teraz ponad połowa. No tak, ale tu też w przyszłości ten wolumin gazu będzie malał i ma być coraz bardziej składać się jednak z LNG. Przecież jeszcze, chociaż moim zdaniem jest tu pewien zastój, to jest niepokojące, prawie nic się o tym nie mówi, jakie mamy postępy przy budowie zwykłych, konwencjonalnych gazoportów. Bo wszystkie gazoporty, którymi Niemcy teraz dysponują, to są teraz obecnie chyba cztery. Chyba cztery, to one są, to one są statkami. Tak, one są pływające. Obecnie Niemcy jeszcze nie uruchomiły żadnego konwencjonalnego. A przecież nasz gazoport w Świnoujściu jest oczywiście konwencjonalny, bo to jest na stałe, więc Niemcy nadal jednak pozostają w takim momencie przejściowym, tak? No bo z takim statkiem można się bardzo szybko pożegnać. Tam już jeden odpłynął, czy nawet dwa, został zastąpiony. Dlatego właśnie nie jestem pewna, ile ich jest, czy 5, czy 4 obecnie. Bo one są przecież, no wiadomo, one są ruchome, tak? Czy one zakotwiczą, czy nie zakotwiczą, popłyną sobie dalej. To jest względne. Jest prowizorka. To jest po prostu prowizorka. Budując konwencjonalne gazoporty, Niemcy by stabilnie i na stałe deklarowały swoją chęć i gotowość do importu LNG na warunkach długoterminowych umów, bo to jest kolejny problem, że teraz realizowane są jedynie długoterminowe umowy z Rosją. <laughs> Tak, są jedyne długoterminowe obecnie umowy na LNG. Reszta jest po prostu kupowana doraźnie. Jedni mówią, że nie jest to całkiem takie głupie, no bo na rynkach można dzisiaj zdobyć tanio LNG.
<clears throat> Może krótkoterminowo to się opłaca, ale widzicie, tu nie ma przewidywalności. Co będzie w przyszłości? Jedyną opcją na długoterminowe umowy, tak, żeby się na długi czas przywiązać do jakiegoś dostawcy, to w rachubę wchodzą Katarczycy i Amerykanie. My w Polsce mamy takie umowy i z jednym, i z drugim krajem. I wtedy możesz planować na 10, na 20, na 25 lat. Tego Niemcy nie mają. I jeśli wprowadzi się teraz tę ustawę Omnibus i będzie trzeba cały czas deklarować, pisać, szukać, znajdywać dostawców, którzy spełniają wszystkie te reguły klimatyczne, w tym także redukcję metanu, no to z dużym prawdopodobieństwem na pewno Katarczycy, Amerykanie też z pewnością tylko w ograniczony sposób, w ograniczonym wymiarze będą w stanie to spełnić. I cała przestrzeń szukania tych informacji, sprawdzania, weryfikacji tej informacji prawdopodobnie już utrudni bardzo takie umowy i no to rzuci się niesamowicie na opłacalność. I tu LNG jest szczególnie narażone, bo w przypadku właśnie eksploatacji LNG, ale także transportu, mowa jest o tym, że tu te emisje metanu są szczególnie wysokie. Ja zastrzegam tylko, że tu nie wszystko jest wyjaśnione w przypadku metanu. To nie da się, to nie jest jeszcze tak dobrze przebadane, obliczone jak w przypadku CO2. Więc tu też otworzono by pewne wrota jakiejś takiej, wiecie, że w przypadku jednej firmy coś będzie się kwalifikowało tak, a w przypadku drugiej firmy inaczej. Tu mogą po prostu być, to jest ryzyko, że takie informacje będą w pewien sposób politycznie manipulowane. Tak? Że będzie ten dostawca chciany i dostawca mniej chciany, gdzie będzie można na przykład regulować właśnie za pomocą takich tu sztuczek. Wielokrotnie to przecież mieliśmy z tym do czynienia. Za pomocą takich sztuczek będzie można regulować na przykład ilości dostaw. Może nawet będą one wtedy inne niż to, co zapisano w umowach.
I w tą grę Katarczycy i Amerykanie nie chcą grać. Amerykanie bardzo silnie naciskają, dotychczas jeszcze takiego czegoś nie było, żeby tak jak w przypadku Polski, tak? Jednoznacznie żądali, żeby Polska się na to nie zgadzała na poziomie unijnym, bo o to tu chodzi. Więc widocznie gra jest o wszystko i ja przypominam tylko, <laughs> że w ramach dealu między von der Leyen a Donaldem Trumpem mowa była o imporcie LNG na poziomie 750 miliardów. To jest potężna liczba. Oby omnibus nie byłby takim kruczkiem, który może posłużyć Unii Europejskiej, aby się tam troszeczkę tylnymi drzwiami, tylcem, rakiem jakoś tam z tego wydobyć. Kto wie, może tu coś takiego jest szykowane i ja bym nie wykluczyła, że Amerykanie się właśnie tego obawiają. Że to będą tylnie drzwi, które będą umożliwiały tu Europejczykom inne sterowanie importem właśnie tego surowca LNG. Ciekawe, co z tego wyjdzie, będziemy to śledzić, a w tle dyskusja wokół metanu, która została teraz ponownie z ostrym naciskiem medialnym rozpoczęta przez niemieckich ekologów. Czy rozporządzenia Unii Europejskiej to siła wyższa? Czy to jest siła wyższa? Jak Bruksela coś rozporządza? No i jak wiemy, jest takie rozporządzenie dotyczące właśnie importu gazu z Rosji i to ma się zakończyć w 2027. Tak o rok wcześniej tam przesunęli. No cóż, więc zostaje jeszcze roczek, tak? Następny roczek. <laughs> Mamy coś ciekawego z Berliner Zeitung. W ogóle, pomijając tam ich te tło, że tam ten naczelny miał kiedyś związek ze Stasi, no to należy zawsze mieć w tyle głowy, jak się to czyta. Bo Berliner Zeitung często jest na gazie. <laughs> Nie, po prostu pisze o rosyjskim gazie. Tam mają chyba także językowe rozeznanie. Autorką, którą tu często widzę, jest młoda osoba, która no, jednoznacznie jest to nazwisko raczej kojarzone z tym terenem wschodu. I ona tu też moim zdaniem zabłysła bardzo interesującym tekstem na temat rosyjskiego gazu i właśnie tej granicy tego roku 2027.
Więc niemiecka firma państwowa, SEFE, ja zaznaczam państwowa, bo ta firma powstała wtedy, gdy niemieckie państwo w drugiej połowie 2022 roku wywłaszczyło Gazprom Germania. Tak. Kiedyś cały import i magazynowanie gazu <laughs> było w rękach Gazpromu. Wy sobie to wyobraźcie. Gazprom był importerem, znaczy spółka córka zlokalizowana w Niemczech była jednocześnie importerem, no i z Rosji eksporterem też była Gazprom. I to jeszcze wszystko było magazynowane w rękach Gazpromu. No taki numer to trzeba być naprawdę Niemcem, żeby takie coś wymyśleć. Oczywiście w momencie inwazji na Ukrainę szluz z tym wszystkim. Niemcy stworzyły precedens. I po prostu Gazprom Germania została wywłaszczona. Wyrzucili ich. I w ogóle nie było tu dwóch zdań, żadne tam roszczenia sądowe, nic, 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 nic nie dało. Więc teraz już wiemy, że to, co tam te wygibasy z PCK, to wszystko jest papieru nie warta, na którym jest to pisane. Bo mamy precedens, Gazprom po prostu tu został wywłaszczony, krótka piłka i niegdyś Gazprom Germania stała się SEFE. SEFE. W pełni państwowa spółka, która przejęła <laughs> wszystkie umowy od Gazprom Germania. Tak. Nie wolno już od dawna, nie wolno importować gazociągiem, tak? No wiemy, że <laughs> Nord Stream out, tak? I tutaj przez Polskę też już nic nie przejdzie, nic, nic, nic. Żadnej rury nie ma, którą mógłby pójść gaz, więc zostają umowy na LNG. I one są po prostu hulają wszystko, co idzie, tak? Wszystko, co idzie. Właśnie ta państwowa firma importuje z Rosji, od rosyjskiego Nowateku, rosyjskie LNG <clears throat> w całkiem, powiem Wam, pokaźnych ilościach, bo przekazuje co roku 1,4 miliarda temu Nowatekowi płaci. To jest sporo i ten gaz, jak już wielokrotnie Wam mówiłam, w formie właśnie płynu dostarczany jest do portów w Belgii, Francji, Holandii i potem przez system, przez sieć sieć gazociągową dociera do Niemiec. To jest obecnie coś pomiędzy 20 a 30%, powiedziałabym, dostaw. I tutaj nie wiadomo, bo to się wszystko miesza z tą resztą LNG, która też dociera do Holandii i Belgii, więc bardzo trudno jest to wszystko od siebie odseparować, tak? No bo nie ma metki, tak? Na gazie, który tam płynie, nie ma metki. Więc oczywiście, że Niemcy pozyskują z Belgii, z Holandii poprzez tą sieć bardzo dużo gazu, gazociągami. Tak? I to mówię, to jest między 20 i 30%, przecież czasem nawet więcej. Nie wiadomo jednak, nie wiadomo, jakie jest pochodzenie tego gazu pierwotnie. I w tej całej masie tego gazu jest też ten LNG zamówiony przez SEFE. No przez niemieckie państwo konkretnie. No i teraz SEFE <laughs> całą tą krytykę, tak? Nawał tej krytyki, no bo od lat są przecież narażeni na bardzo krytyczną ocenę tego zachowania. Oni się bronią zawsze tym, że przecież mają te umowy, nie mogą wyjść z tej umowy. Tak, to jest umowa take or pay, tak? Że będą inaczej też musieli płacić, a nie będą mieli gazu, no. I nie mogą z tego wyjść. Ta umowa <laughs> jest ważna do 2040 roku. No i teraz sprytnie Berliner Zeitung pisze do SEFE, no słuchajcie, teraz możecie natychmiast sobie wychodzić na początek 2027 roku, bo macie siłę wyższą, macie rozporządzenie brukselskie, że nawet LNG nie wolno kupować z Rosji. Teraz już macie na stole, teraz musicie wyjść z tej umowy już ostatecznie. Co wy na to? <laughs> Oni tylko, że sprawdzają. <laughs> Nic nie powiedzieli do tego, czy to jest ta siła wyższa, tak czy nie. Oni nadal dalej będą kombinować. Chronią się przed wszelką jednoznacznością. Co oni tam kombinują? Co oni tam wysmyczą? Bo jeśli byliby pewni, że po prostu w 2027 wychodzą, no to na takie pytanie odpowiedzieliby jednoznacznie tak, posilimy się tu tym argumentem siły wyższej, bo o tym też mówi niemiecki rząd, no że to jest taka możliwość, tak? Teraz mamy siłę wyższą i powinniśmy wyjść z tych umów. Ale samo SEFE, <laughs> które jest państwowe, nie odnosi się do tego. Uważa, że musi jeszcze całą sytuację sprawdzić. A, jeszcze fajnie, bo to jest fajnie to jest cytowane, że zachowa się zawsze zgodnie z prawem i zapisami w umowach. <laughs> Umowy, które Gazprom sam ze sobą zawierał. To jest bardzo fajne, że zachowają się zawsze według umowy.
Naprawdę? <laughs> A to są umowy, poczekajcie, bo tu jest tak, i że będzie się konsultował z Ministerstwem Gospodarki. Nie odnieśli się do tej siły wyższej. Ciekawe, co dalej z rosyjskim gazem w Niemczech. Jak widać, jakaś niekończąca się historia. Never ending story. No, to jeszcze będzie <laughs> materiał na bardzo wiele audycji. Trzymajcie się mocno. To była Jest Energia. Do następnego tygodnia. Pa.